Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na film, w którym pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać sirsasanę, czyli stanie na głowie. Ja już nagrywałam taki film parę lat temu, ale od tamtego czasu parę rzeczy się zmieniło. Przede wszystkim zmieniło się to, w jaki sposób układam e, głowę na moich nadgarstkach, ale chcę Wam też pokazać, jak mogą sobie poradzić osoby ze staniem na głowie, które mają problem z mocno przykurczoną taśmą tylną, bo to są te osoby, które przygotowują się do stania na głowie, podchodzą, ale biodra nie chcą się znaleźć powyżej poziomu głowy, jest bardzo ciężko unieść nogi do góry, więc pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić. Jeżeli tematyka Was interesuje, to zapraszam do dalszego oglądania.
Umieść przedramiona na macie i postaraj się, żeby łokcie były idealnie pod barkami. Spleć palce dłoni i umieść czubek głowy w, tutaj w okolicy nadgarstka. Pamiętaj, żeby nie kłaść całej głowy na ziemi, tylko oprzyj delikatnie czubek głowy o nadgarstki. I tutaj mamy różne możliwości wejścia do pozycji. Najpierw spróbuj sobie podejść i wyprostować nogi. Mocno barki oddal od uszu i staraj się odepchnąć przed ramionami od maty. Możesz zgiąć nogę w kolanie. Dzięki temu będzie Ci łatwiej znaleźć balans. Wyprostuj nogę, dołącz drugą i delikatnie sunąc nogę po nodze możesz wejść do pozycji. A teraz wariant drugi, w którym odrywają się nogi. Możesz sobie zgiąć nogi w kolanach, wejść do takiego koreczka, zatrzymać chwilę pozycję i stopniowo wyprostować nogi. I trzeci wariant, który jest najbardziej zaawansowany, w którym podchodzisz, czujesz, że nogi zaczynają się odrywać i wyprostowane nogi w kolanach ciągniesz do góry. Staraj się w pozycji mocno odpychać z przedramion. Moja głowa jest teraz, czuję cały czas nad ziemią. Rotuję uda do wewnątrz. Aktywny brzuch, aktywne pośladki. Starajcie się zrównoważyć napięcie mięśni brzucha i pośladków. Jeżeli puścisz brzuch, cała pozycja pójdzie do tyłu. Jeżeli z kolei za mocno napniesz brzuch, to Twoje nogi nigdy nie będą w pionie.
A co mają zrobić osoby, które mają problem i nie są w stanie podejść z wyprostowanymi nogami, tak żeby biodra znalazły się ponad głową? Ten problem to tylna taśma, która jest napięta. Już Wam wytłumaczę. Jeżeli teraz siedzę
i mam wyprostowane nogi w kolanach i chcę zrobić przodopochylenie miednicy, nie stanowi to dla mnie problemu, bo wiem, że tyły nóg mnie tak nie ciągną i ten ruch jest możliwy. I ten ruch właśnie przodopochylenia miednicy jest kluczowy w momencie, kiedy stajecie na głowie, dlatego że dzięki niemu Wasze biodra znajdują się nad głową i łatwiej jest unieść nogi do góry. Jeżeli macie ciągle przykurczone tyły nóg, to nie jesteście w stanie przenieść pośladków ponad głowę. I tutaj mam dla Was takie rozwiązanie. Tak jak w pozycji skłonu do przodu, kiedy mocno tyły nóg ciągną, stosujemy kocyk lub piankę pod pośladki, tak możemy zastosować kostkę pod stopę, dzięki czemu będzie łatwiej umieścić pośladki ponad głową, a dzięki temu będzie Wam łatwiej wejść do pozycji. Zerknijcie.
Ustawiam sobie ręce, wkładam głowę i przybliżam kostkę.
W momencie, jeżeli nawet mamy przykurczone tyły nóg i jesteśmy wyżej, jest nam łatwiej pośladki przenieść ponad głowę. Jeżeli bym miała mocno przykurczony nóg, tyły nóg, to ciągle moje pośladki są um, przed głową, <laughs> za głową, do góry nogami ciężko stwierdzić. Więc zależy nam jak najbardziej na przodopochyleniu miednicy, żeby potem unieść nogi do góry.
Więc zastosowanie kostki pomoże Wam z większą łatwością unieść nogi do góry. Na sam koniec wspomnę o bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, że nie uczę stania na głowie przy ścianie, więc w momencie, kiedy chcecie wykonywać te przygotowania, pamiętajcie, żeby mieć osobę, która będzie Was asekurowała. I bardzo istotne jest to, żeby ta osoba, która Was asekuruje, stała z boku, żeby nie stała za Wami, ponieważ może oberwać po prostu Waszą piętą, tak jak ja kiedyś oberwałam piętą w policzek na zajęciach jogi od jednej ze swoich uczennic i zapamiętałam tą lekcję do końca życia. Więc pamiętajcie, najważniejsza rzecz, asekuracja. Jeżeli nie macie kogoś, kto by Was asekurował, po prostu zróbcie to przy ścianie, chociaż jak wiecie z pierwszego filmu, nie jestem wielkim zwolennikiem ściany, bo jak czasem się przykleimy do tej ściany, to już się od niej potem nie możemy oderwać. I jeszcze mega istotna sprawa na koniec. Jeżeli macie zwiększone ciśnienie śródgałkowe, macie problemy z siatkówką, um, macie inne przeciwwskazania, takie jak na przykład nadciśnienie, w których po prostu w przypadkach nie powinno się wykonywać stania na głowie, to proszę, nie róbcie go. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was pomocny. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, udostępnijcie ten film, niech pójdzie w świat i zajrzyjcie na mój Instagram koniecznie, bo teraz na Instagramie publikuję mnóstwo dodatkowych informacji, których nie znajdziecie na YouTubie, więc mój Instagram jest teraz uzupełnieniem YouTube'a. Dziękuję Wam za nasze kolejne spotkanie i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!